Dziś reagujemy na najfajniejsze wynalazki świata, które istnieją na serio. Przed nami najostrzejszy nóż z meteorytu. Nie wiedziałem, że da się taki nóż zrobić. Bierzecie kawałek meteorytu, skąd ty goście to masz? Rozgrzewacie w takim fajnym piekarniku do tysiąca ośmiuset stopni. To wygląda jak taka w ogóle wykokszona mikrofalówka, nie? Podobno jak uderzycie za mocno tym młotkiem, to on się może zniszczyć. Meteoryty są kruchliwe. Dziękuję za tę informację. I tak się prezentuje taki kawałek, jak to zarąbiście wygląda, takie rozgrzane. Ciekawy jestem, co by się stało, jakbym to przyłożył do kotleta. Czy kotlet by się usmażył? Ale teoria. Żeby stworzyć taki nóż, zobaczcie, ile maszyn trzeba użyć. Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa. Ja się w ogóle zastanawiam, skąd ten ziomek wziął meteoryt. To po prostu poszedł do jakieś wykopalisko, wziął i poszedł do garażu i zaczął robić swój nóż? <laughs> Czy co? I tak oto prezentuje się nasz nóż. Ja się boję wiedzieć, co ten człowiek stworzył jeszcze w swoim garażu. Co on tam ma? Najlepsze jest to, że budowaliście go przez dziesiątki godzin i możecie na przykład teraz, uwaga, pokroić nim pomidora. Zarąbiste. Ktoś w pewnym momencie wpadł na pomysł, że stworzy robaka, robota. Robok, ro, robokop, robot, robak. Nie mam zielonego pojęcia po co, może to jest nowy przyjaciel. O, i nazwał go Robak Antek. Zarąbiście. Zobaczcie, ile trudnych operacji trzeba zrobić, żeby stworzyć takiego kumpla. Ej, czy to jest w ogóle z klipsu na pranie? Ja tego nie zauważyłem. W sumie, jeżeli wy wiecie, co on właśnie teraz robi, to możecie sobie stworzyć swojego. Wygląda co najmniej dziwnie, ale pytanie, czy on będzie samochodził, ja jestem tego ciekaw. Tak, to się rusza, nawet ma światełka awaryjne. Choć co by nie było, to jest turbo kreatywne. Chłop zrobił swój własny młot Thora. Tylko że jest jedna rzecz, tylko on jest w stanie go podnieść. Patrzcie, nikt nie potrafi tego podnieść oprócz twórcy, przez to, że zastosował tam takie specjalne magnesy. Myślę, że mógłby spokojnie nagrać film na YouTube'a. Dam ci tysiąc złotych, jeśli potrafisz podnieść ten młot. Jak myślicie, co z tego wyniknie? Proca, armatka albo statek? I zaraz się okaże, bo ja sam do końca nie jestem pewien. Na razie potrzebujecie wiele rzeczy ze sobą skleić i zrobiliście właśnie taki mechanizm. To się zapowiada, jakby to była proca albo armatka na sto procent. To trochę wygląda jak jakiś nabój do tego, ale spójrzcie, jakie to wszystko jest precyzyjne, takie idealne na wymiar, co nie? Do tego stawiacie puszkę coli i to finalnie musi być jakaś armata, nie wierzę, że nie. What? Jak to działa dobrze? Na przycisk w ogóle od zakrętki. Ktoś zbudował swój własny samochód z Lego, ale on jest napędzany na powietrze. Nie martwcie się, ja też nie rozumiem. I został zbudowany z ponad pięciuset tysięcy kawałków Lego. Patrzcie, jak to zapyla. To wygląda jak najbardziej skomplikowana budowla ever. Widzicie, ile tam w ogóle rzeczy się rusza? Jak to jest możliwe? Mam wrażenie, że ktoś tego chłopaka kiedyś challenge'ował. Kolega powiedział, to się nie uda. A on, no to potrzymaj mi piwo. I on dziesięć lat później. <laughs> Mega! Oto ktoś wymyślił prywatny monitor, to znaczy tylko wy widzicie, co tam tak naprawdę jest. Przez jakieś dziwne okulary, ciekawe. Boję się wiedzieć, do czego ludzie to będą wykorzystywać. Choć uwaga, to może być przydatne. Jeśli nie lubicie, jak ktoś wam patrzy na telefon, co wy klikacie, no to problem rozwiązany. Patrzcie tylko na to, wygląda to spoko, choć z drugiej strony to może być straszne, jak wchodzicie do pokoju, a ktoś patrzy w szary ekran. Przez godziny.
Miało zabrzmieć strasznie. Oj, to jest zarąbiste! Wyobrażacie sobie zdalnie sterowana kula do kręgli? Idziecie ze znajomymi na kręgle, ale im o tym nie mówicie. To ja myślę, że ich reakcja byłaby bezcenna. Żeby ją stworzyć, potrzebujecie strasznie dużo dziwnych, skomplikowanych rzeczy, ale to wygląda mocarnie. Patrzcie na tę kulę do kręgli. Myślę, że taka gra byłaby niezapomniana. To jest takie granie w kręgle na cheatach dosłownie. Ktoś postanowił zrobić swój własny jetpack. I to byłoby genialne odlecieć. Nie jestem tylko pewien, czy bym temu zaufał. Wziąłbym pięćdziesiąt, mam wrażenie, jakichś dziwnych doniczek i pięćdziesiąt dronów. Przymocował do siebie jeszcze spadochron. Pytanie, czy on w ogóle odleci. No ja jestem ciekaw, przecież to nie ma prawa się udać w ogóle. On wygląda jak jakiś człowiek helikopter. Jak on to budował w swoim garażu całe życie, to to musi działać, to jest jego chwila. Uwaga, wierzę w ciebie. I jest! Odleciał. I on wysoko tym lata. Ja myślałem, że on tylko tak trochę się uniesie na ziemię, a tu popatrzcie na niego. Choć powiem wam, że czułbym się chyba nawet bezpiecznie, patrząc na to, że macie ten spadochron jeszcze. Na samych dronach i doniczkach nie ma opcji, żebym chciał spróbować. Ale gość spełnił swoje marzenie i to jest najważniejsze. A tutaj z kolei ktoś stwierdził, że chce zrobić największy blender na świecie. O matko, ja nie pytam, co ty chcesz tam wrzucić, chłopie. Ej, dosłownie, on postawił kosiarkę do środka, zrobił wielkie opakowanie i działa. I nawet na wajchę mu to działa. Ale genialnie ktoś to wymyślił. Tylko ja się mocno zastanawiam, co on chce tam wrzucić. Boję się wiedzieć, nie, nie pytam. To może zmienić dosłownie wszystko. Patrzcie, co się stało z butem. Albo z zegarem. Ej, to mieli wszystko na swojej drodze. Ale to jest wir! Jak to wszystko niszczy. Ten człowiek to jest jedna wielka destrukcja. Coś ty narobił. Spójrz na tego ziomka. Z nim byście nie chcieli wyjść na bitwę na śnieżki. Cała ta maszyna to jest jakaś jedna wielka armata do rzucania śnieżkami. Co prawda jest dużo taśmy klejącej, więc to musi działać. To jest gra na cheatach, tak jak z tą kulą do kręgli. Jak to nawala? To jest deska do surfowania, tylko zobaczcie, co ona ma w ogóle na tyłku. I to są jakieś silniki, zobaczcie, jak możecie na tym popylać. Zarąbista akcja, dosłownie chciałbym na coś takiego pójść. Ej, ale ja autentycznie nigdy w życiu nie słyszałem o tym, że deska może być elektryczna. Fajnie, bo nie potrzebujecie mieć do tego tych wszystkich wielkich fal, tylko możecie sobie nad jeziorko swoje wyskoczyć i jeździcie. Ktoś postanowił dwieście godzin budować drewniany rower. Zrobił na tym sześćdziesiąt milionów wyświetleń i ja jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Wszystko zaczyna się od dechy i wychodzi wam tyle różnych elementów, które musicie później przewiercić. I w sumie udało wam się stworzyć taką ramę. Ja na ten moment roweru jeszcze nie widzę. Oj, powstają teraz koła. Ja się tylko zastanawiam, czy na tym się będzie łatwo jeździć. To jest moje największe pytanie, na które chcę poznać odpowiedź. Uwaga, gościu na to wsiada, robi to przez tak długą ilość czasu i jeździ. Ej, genialnie. W sumie trochę wygląda, jakby to było z kartonu, ale ciekawa sprawa. Czy to się wszystko tak trzęsie, że mam wrażenie, że to się zaraz przywróci, albo nie wiem, coś odpadnie. Ale co by nie było, to wygląda tysiąc razy lepiej niż się spodziewałem. Mega. Jeśli nie potraficie wrzutki, to możecie zrobić tarczę, która się automatycznie rusza do ruchu rzutek, czyli zawsze będziecie odpowiednio trafiać. Ej, patrzcie tylko na to, to działa naprawdę dobrze. Ta tablica teraz działa tak, że ciężej jest tak naprawdę nie trafić w środek niż w niego trafić. To jest trudne. Ktoś zrobił swoje smart okulary za mniej niż dziesięć dolców. To ciekawe, bo ostatnio Apple stworzyło takie też ciekawe okulary, ale one kosztują tam dwadzieścia tysięcy, więc dziesięć dolarów brzmi ciekawie. Trochę to wygląda jak bomba, co by nie było, ale potrzebujecie Powerbank, coś do Bluetooth i inne rzeczy, których nie rozumiem. No i składacie w całość, to na tych filmikach wszystko zawsze wygląda takie proste, a jak później przyjdzie co do czego, to to tak nie wygląda. Ej, patrzcie, na tych okularach widzicie, że na przykład mama do was dzwoni, widzicie też godzinę, możecie na niej pisać wiadomości, możecie zrobić wszystko, zarąbiste. Ktoś postanowił zrobić swój własny projektor tylko w takiej wersji mikro. Jakie to jest malutkie wszystko, co nie? Spójrzcie, macie żarówkę, ekranik od telefonu, inne dziwne kabelki i w sumie to wychodzi. Mam trochę poczucie, że ciężko byłoby na tym coś oglądać, ale z poziomu w ogóle pomysłu i wykonania to jest dziesięć na dziesięć. Tylko autentycznie się zastanawiam, jak tam ktoś coś dowidzi. Z moim wzrokiem to ja bym się nie nadał do tego. Ej, nie! Zobaczcie, to robi znacznie większy podgląd jednak na całą ścianę. Takie małe coś i to działa? Dobra, jednak sto na dziesięć. Za deskorolkę często musicie zapłacić tam minimum dwie trzy stówy. Gość postanowił ją zrobić samemu z kartonu. Jak to się utrzyma, to to szacun do końca życia. A, bo on sobie wymyślił kilka warstw tego kartonu. Mądre. I patrzcie, chłop jeździ. To bez kitu działa. O, ale tylko przez chwilę, już padło. To jednak chyba lepiej jednak kupić swoją deskę. A z kolei tutaj ktoś postanowił zrobić najostrzejszy nóż na świecie. Co tym przetniesz? Ja chcę wiedzieć. Uuu, to jest satysfakcjonujące. Mam wrażenie, że to jest ostrzejszy niż ten z meteorytu. On sobie tam ledwo z pomidorem radził wtedy. A ten tutaj kroi przyjemnie. Okej, jeśli tak jesteście w stanie kroić papier, to to jest rzeczywiście ostre. Czy ty właśnie trampolinę przejechałeś? Nie! A tym tak kroicie pomidora. W sumie gorzej jak w palucha wiedziecie. Za to wy możecie wjechać w ten film, w którym reagowaliśmy na lawę kontra niszczarkę oraz masę innych dziwnych eksperymentów, które musicie zobaczyć. Subskrybujcie kanał i widzimy się tam.